Wnioskuję o podjęcie przez pana prezydenta w trybie pilnym wniosku o delegalizację O N R na mocy prawa o stowarzyszeniach. Podpisuję się pod tym jako radna, ja Jolanta Urbańska, jako członek Stowarzyszenia Demokratyczna R P, jako indywidualna jednostka, czyli po prostu ja, człowiek.
My też się cieszymy, że możemy tu być i nawet jeżeli jest nas niewielu, to zawsze jest coś. My tutaj jako Razem wysłaliśmy nie dalej niż kilka dni maila z zapytaniem do pani dyrektor domu, Miejskiego Domu Kultury w Myszkowie, ponieważ na piętnastego maja jest tam planowane spotkanie, pierwsza debata wszystkich mieszkańców. Ale wśród tematów tych spotkań jest również, jak przygotować się na islamskich imigrantów. Stowarzyszenie to na przykład urządziło zbiórkę cegiełek, na, cegiełek koszulek na rzecz Janusza Walusia, który odsiaduje, przypominam, wyrok za zabójstwo i ci ludzie mają udostępnione pomieszczenie nie tak daleko, bo w Myszkowie. No, bo to mam, nie byłam przygotowana na dzisiejszą wypowiedź, dlatego tak krótko i zwięźle pozwolę sobie zakończyć jeszcze takim e, matematycznym dowcipem. O N R to zbiór zer!
O N R!
To zbiór zer! O N R! To zbiór zer!
Polska wasza! Polska nasza! Polska wspólna! Polska wasza! Polska nasza! Polska równa!
Jest jedno hasło, które mnie w cudzysłowie urzekło, gdy krzyczą narodowcy. Oni krzyczą, nie będę tego mówiła, bo mi przez gardło nie przejdzie. W każdym razie to jest pastisz, dlatego mówię, że to jest moje ulubione hasło. Równi, gniewni, radykalni. To my. Równi, gniewni, radykalni. I drugie hasło, które jest oczywiście pastiszem. A na drzewach oczywiście dalej będą rosły liście. A na drzewach oczywiście nadal będą rosły liście. A na drzewach oczywiście nadal będą rosły liście. Różni, równi i rozumni. Różni, różni i rozumni. Różni, równi i rozumni. Wszystkie pielgrzymki narodowców kończą się zawsze hymnem. My też mamy prawo śpiewać ten hymn, jeśli nie przede wszystkim my. Odśpiewamy hymn Polski, naszej Polski.
Nie zginęła póki.
Nagraj to z czapką. Jeszcze chwilę. Gdzie? Like a Russian. Ma, ma... Dobre, dzięki. Po lewej stronie też masz czapkę.
Patrz pan, co za głupota, żeby w siedem osób manifestację robić.
No to to jest właśnie demokracja, żeby każdy se nawet w pojedynkę mógł pójść.
Z takimi durnymi hasłami.
Z najdurniejszymi właśnie, to jest tolerancja.
No pierdolisz pan tolerancja.
No sam pan pierdolisz.
No tylko nie pierdolisz, bo wridać mogę dać.
Też fridać mogę dać.